Dzień dobry, witam Państwa.
Minęła szósta.
Dzień dobry, Łukaszu.
Dzień dobry. Ty jesteś w zespole upałolubnym, czy raczej pogoda umiarkowana?
Bez przesady. Te temperatury, które odczuwaliśmy wczoraj, to już tak przesada.
Okej. Przesada.
Tak. <laughs> Nawet ja to powiem, mimo że uwielbiam, jak jest ciepło.
No, dziś będzie rzeczywiście trochę niższa temperatura, no i opady deszczu oraz burze, ale będziemy Państwu o tym przypominać.
Można powiedzieć, że czekaliśmy na to. Naprawdę, niech pada.
Zgadzam się z Tobą w pełni. Czas na pierwszy serwis?
Oczywiście, zapraszam. Łukasz o tym wspominał, a my szerzej, bo za nami upalny, długi weekend i niestety także tragiczny nad wodą. Tylko w sobotę utonęły 4 osoby. Wczoraj także doszło do kilku śmiertelnych wypadków, choć nie ma jeszcze dokładnych danych. Wieczorem ratownicy wydobyli z jeziora Dominieckiego w Boszkowie w Wielkopolsce ciało 15-latka. Chłopak wskoczył do wody z roweru wodnego i nie wypłynął na powierzchnię. 15-latek. Z kolei rano zostaną wznowione poszukiwania dwóch nastolatków, którzy pływali w Wiśle na wysokości Góry Kalwarii, to na Mazowszu. Po południu Bydgoski Sąd Okręgowy oddalił powództwo przeciwko Jarosławowi Kaczyńskiemu, które złożył senator Krzysztof Brejza. Sprawa dotyczy wypowiedzi prezesa Prawa i Sprawiedliwości na temat inwigilacji Pegasusem. Żona senatora, która jest również jego pełnomocniczką, jest zaskoczona takim, jak określa to, błyskawicznym procedowaniem sądu i to w sprawie cywilnej. Nie odbyło się bowiem ani jedna rozprawa. Krzysztof Brejza zapowiada, że będzie apelacja. Dorota Brejza o zaskakującej decyzji sądu mówiła w Faktach po faktach. Hubert Hurkacz pokonał lidera światowego rankingu ATP Daniła Miedwiediewa 6-1, 6-4 i wygrał turniej w Halle. Polak przez niemal cały mecz dominował na korcie, nie dając żadnych szans swojemu rywalowi, a za tydzień rusza Wimbledon. Trofeum Ligi Mistrzów w piłce ręcznej jednak nie dla Łomży Vive Kielce. Polska drużyna przegrała po emocjonującym meczu z Barceloną 37-35 po rzutach karnych. Piłkarze mierzyli się z Barceloną już dwukrotnie w tym sezonie w fazie grupowej Ligi Mistrzów i za każdym razem okazywali się lepsi. Tym razem zabrakło jednak tej odrobiny szczęścia. Strażakom udało się opanować pożar, który wybuchł na terenie zakładu unieszkodliwiania odpadów komunalnych w Długoszynie, niedaleko Sulęcina w województwie lubuskim. Ogień pojawił się tam na dużej hałdzie odpadów i szybko objął leżące obok nieużytki. Teraz w serwisie 117 dzień wojny i armia rosyjska, która wzmacnia obronę przeciwlotniczą na tymczasowo zajętych terytoriach. Takie informacje przekazuje ukraiński Sztab Generalny Sił Zbrojnych. Obecnie najbardziej zacięte walki toczą się w południowo-wschodniej części kraju, głównie w Donbasie. Prezydent Zełenski ostrzega jednak, że w najbliższych dniach należy spodziewać się nasilenia tej rosyjskiej ofensywy.
Koalicja prezydencka Razem skupiona wokół Emmanuela Macrona nie osiągnie większości bezwzględnej w Zgromadzeniu Narodowym, tak wynika z sondażowych wyników po zakończeniu drugiej tury wyborów parlamentarnych we Francji. Według 98 miejsc. I jeszcze na koniec kosmiczny rekord firmy SpaceX, czyli 3 misje pakietu typu Falcon 9 w ciągu 36 godzin.
Falcon nie próżnuje zdecydowanie, jeśli chodzi o te wszystkie loty.
To prawda. Pędzą.
Lądujemy zatem w serwisie. Joanna Kryńska, wielkie dzięki za tę informację.
Dzięki i do zobaczenia.
Do zobaczenia za niespełna 20 minut.